Lubicie gry Tower Defense? Jeśli tak, to na pewno zainteresuje Was produkcja, którą dzisiaj przedstawię. Siemka wszystkim, jestem Królik, a to jest wideo recenzja gry Pockie Defence, zrealizowana dla portalu M M O R P G kropka net kropka P L. Pockie Defence to na pierwszy rzut oka zwykła gra, w której bronimy się przed kolejnymi falami przeciwników, co jak wiadomo jest standardem w grach tego gatunku. Gra ta została wydana przez N-Games, czyli twórców Poki Ninja czy Grand Voyage. Wcielamy się w rolę obrońcy magicznej krainy, który musi obronić tą właśnie krainę przed wiedźmą oraz jej sługusami. Jak zapewniają twórcy, gra ma w sobie elementy R P G. Jest to poniekąd prawda, ponieważ każdy nasz towarzysz ma sloty na przedmioty i ma swój osobny level. Niestety wbijanie leveli jest dość uporczywe, ponieważ trzeba trenować, a trening trwa osiem godzin. Jest także Expar, który natychmiastowo dodaje jeden level. Dostajemy go za questy oraz możemy kupić przy pomocy mikrotransakcji. Na całe szczęście nasz główny bohater dostaje exp po każdej bitwie. Każdy z naszych bohaterów ma także jakieś skille. Niektórzy otrzymują je na początku, a niektórzy wraz z osiągnięciem danego levela. Zazwyczaj są to obszarowe uderzenia, które ranią wszystkich przeciwników, którzy są w ich promieniu. Czasami też możemy zobaczyć uderzenia periodyczne, czyli takie, które zadawają obrażenia co sekundę. Każdy z naszych towarzyszy ma swoją unikalną klasę, która jednak jest bardzo standardowa. Wojownicy, czyli specjaliści od zabijania pojedynczych celów. Strzelcy zdolni do zasypywania strzałami niewielkiego obszaru. Magowie, którzy oprócz zadawania obrażeń na przykład spowalniają cele. Mędrcy to tacy priści, rzucają obszarowe osłabienia oraz wzmacniają bohaterów. Podczas walki nie możemy przepuszczać wrogów, ponieważ obniża nam to ocenę końcową. Jeśli nie przepuścimy nikogo, to dostaniemy trzy gwiazdki. Jeśli jednak przepuścimy parę jednostek, ocena automatycznie spada do dwóch gwiazdek. Najniższą ocenę, czyli jedną gwiazdkę dostajemy, jeśli przepuścimy masę jednostek i tylko szczęście pomogło nam wygrać. Na pochwałę zasługuje system mikropłatności, a mianowicie V I P. V I P to tak jak w paru innych produkcjach przeglądarkowych opcja, gdzie im więcej kupimy złota, czyli waluty płatnej, tym lepszym będziemy V I P-em. V I P sześć dostaje lepsze przywileje podczas gry niż na przykład V I P dwa. Dostajemy na przykład większy plecak, czyli miejsce, gdzie zbieramy przedmioty oraz więcej miejsca na towarzyszy.
Generalnie uważam, że to Tower Defense, który ma z lekka na siłę wsadzone rzeczy, które mają zrobić z tego opłacalną produkcję. Ale i tak jest spoko na tle innych gier z gatunku chcesz grać dalej? Płać, nie chcesz płacić? No to graj za darmo, ale zrobisz wszystko dwieście razy dłużej. Myślę, że mogę podsumować tą produkcję. Graficznie nie mogę zbyt oceniać, bo to tak jakby oceniać rybę na tle ptaków i twierdzić, że jest gorsza, bo nie lata. Gra po prostu miła dla oka i sądzę, że będzie płynnie chodzić na komputerze kupionym w ostatnich sześciu latach. Muzyka to słaba strona tej gry, lecz można ją po prostu wyłączyć. Zapętla się ona i jest do tego stopnia irytująca, że ma się ochotę wyrzucić słuchawki razem z komputerem przez okno po trzydziestu minutach gry. Przynajmniej ja miałem takie odczucia. Dlatego dla bezpieczeństwa roślin, zwierząt i ludzi zachęcam wyłączenie na samym początku. Gameplay to standardowo już kwestia umowna. Gra ma swoje mocne strony, między innymi ciekawie rozwiązane mikropłatności oraz fajne klasy. Generalnie gra to Tower Defense, więc jak komuś podobają się gry tego gatunku, to znajdzie przyjemność z grania także w to. Minusami za to są wspomniane przed chwilą muzyka oraz generalnie dla ludzi, którzy średnio trawią ten gatunek, nie ma nic, co przyciągnęłoby ich do niego. Więc za to wszystko, co powiedziałem w tej recenzji, gra otrzymuje ode mnie pięć na dziesięć. A to głównie dlatego, że jak mam do wyboru jakiegoś dobrego Tower Defense'a, którego kupię i który nie będzie wołał ode mnie pieniążków na każdym kroku pokroju Plants versus. Zombies, a Pockie Defence, to wybiorę jednak to pierwsze. Gra nie jest wybitnie słaba, ale nie jest też wybitnie dobra. Polecam do zerknięcia tylko i wyłącznie fanom gatunku. To już wszystko w dzisiejszej recenzji. Dziękuję Wam za obejrzenie, zapraszam Was gorąco do subskrypcji oraz do zerknięcia na portal M M O R P G kropka net kropka p l, gdzie zobaczycie newsy ze świata gier M M O R P G i nie tylko.